Cześć, z tej strony Kamil, czyli Dzik Kolarstwa. Zapraszam na Bike Week, czyli wasze cotygodniowe podsumowanie kolarskiego tygodnia. Nie przedłużam i lecimy! A w dzisiejszym Bike Weeku m.in. przejdziemy przez Giro d'Italia i pierwsze trzy etapy, które już za nami. Następnie przejdziemy przez wyniki La Vuelta Femenina. Zobaczymy, jakie są nowości na Shanghai Bike Show 2025. Caleb Ewan, czyli australijski sprinter, zakończył karierę. Oraz przejdziemy przez wyniki pozostałych wyścigów. <clears throat> Dobra, trzeba to szybko nagrać i obejrzeć debatę, bo wiadomo, przyszłość Polski najważniejsza. No ale dobra, lecimy. I zaczynamy od pierwszego z wielkich turów, który zaczął się w tym sezonie, a konkretnie od Giro d'Italia. Jesteśmy teraz za trzecim etapem i wszystkie trzy etapy zaczynały się w Albanii. Przejdziemy sobie pokrótce przez każdy z tych etapów. I zaczynamy od pierwszego etapu, który padł łupem Madsa Pedersena. Duńczyk bardzo fajnie rozegrał finisz sprinterski i wygrał z Woutem van Aertem dosłownie o błysk szprychy, ale tutaj trzeba przyznać, że Mads Pedersen dość długo ten właśnie sprint kontynuował, także tym bardziej tutaj czapki z głów dla niego, bo nie dał się wyprzedzić tak łatwo. I tutaj warto zaznaczyć, że mamy grafiki od Velona, gdzie wskazali, że Wout van Aert miał pik, jeśli chodzi o moc na poziomie 1340 watów, co w sumie nie jest taką dużą wartością, bo jak przypominam sobie chociażby Jonathana Milana w wiosennych klasykach, chłop generował większe wartości jako średnia, a nie maksymalny pik z kilkunastu sekund, także tutaj jeszcze Wout może sobie troszeczkę powalczyć i może te krótsze ramiona korby po prostu nie pomagają mu, z racji, że sprinterzy na samym końcu jeżdżą właśnie na dłuższych ramionach, żeby ta dźwignia była większa, także nie wiem, jakie są Wasze tutaj spostrzeżenia, ale Woutowi zdecydowanie te sprinty w tym roku nie wychodzą. Drugim etapem była jazda indywidualna na czas i tutaj wiadomo było, że mamy dość wielu zawodników, którzy potrafią naprawdę dobrze jeździć jazdy ITT. Jednym z nich był zawodnik Ineos Grenadiers, czyli Joshua Tarling, który wygrał ten etap o jedną sekundę przed Primożem Rogliczem. Jak możecie zobaczyć tutaj, chłop miał założone chainringi 68T, także duży blat naprawdę spokojnie posłużyłby jako porządny talerz do spaghetti. W ten oto sposób właśnie Primoż założył po drugim etapie różową koszulkę lidera, z racji, że Mads Pedersen stracił aż 12 sekund do Joshua Tarlinga, czyli 11 sekund do Primoża i właśnie o jedną sekundę wyprzedzał po drugim etapie Madsa Pedersena. Trzeci etap i zarazem ostatni w Albanii zakończył się finiszem sprinterskim.
I jak można było się spodziewać, ciężko tutaj było szukać Primoża Rogliča w czołówce takiej etapówki i wygrał ją ponownie Mads Pedersen, który bardzo fajnie się rozpędził, również został dobrze rozprowadzony, ale utrzymywał potężną prędkość przez dłuższy moment, 68, 65 na godzinę, później znowu przyspieszył do 67 i utrzymał całkiem długi finisz sprinterski. Także widać, że Mads tej wiosny był w bardzo dobrej formie, ale tu i na Giro odzyskał różową koszulkę lidera i o 9 sekund wyprzedza Primoża Rogliča. Teraz czeka nas powrót do Włoch, oczywiście poniedziałek jest dniem przerwy, a w wtorek zaczynamy już z normalnymi etapami i będzie to etap sprinterski, a oczywiście o wszystkich etapach powiem Wam pokrótce w kolejnym Bike Weeku. I przejdźmy teraz pokrótce przez wyniki La Vuelta Femenina. I tutaj warto zaznaczyć, że cały wyścig wygrała Demi Vollering z FDJ Suez. Podobnie jak ostatni etap. I tutaj warto zaznaczyć, że na ostatnim etapie był to etap górski. Demi wjechała samotnie na linii mety. Finalnie Demi Vollering wygrała ten ostatni etap o 11 sekund przed Marlene Reusser z Szwajcarii oraz o 25 sekund przed swoją rodaczką Anną van der Breggen. I powiem Wam, że śledziłem ten wyścig i co jest takie niestandardowe, to wszystkie etapy od drugiego, wiadomo, że pierwszy był tą jazdą indywidualną na czas drużynową, o której wspomniałem Wam przed tygodniem, to wszystkie etapy, licząc od drugiego do ostatniego, wygrały Holenderki. I tutaj dwukrotnie Demi Vollering, raz Anna van der Breggen, dwa razy Marianne Vos i raz Femke Gerritse. Także <laughs> tutaj wiadomo, że zawodniczki innych zespołów, ale Holandia po prostu ma monopol na Hiszpanię w tym roku, to i zdecydowanie. Warto jeszcze odnotować, że z Polek Kasia Niewiadoma Pini była 11 ze stratą prawie 6 minut do zwyciężyni, a Agnieszka Skalniak-Sójka była 53. I przejdźmy teraz do Shanghai Bike Show. Bardzo dużo filmów pojawiło się w internecie z trzech głównych kanałów, które kręcą generalnie o Chinach i przedstawiam Wam pokrótce, co tam się wydarzyło i na co warto zwrócić uwagę. A zaczynamy od Sensah, która zaprezentowała nową grupę 14-rzędową. Jest to napęd 1x14 i w sumie dość mocno ona nawiązuje do SRAMa. Zobaczcie tutaj na przebitki, będę wrzucał Wam sporo zdjęć, ale wygląda ona naprawdę bardzo podobnie do tego konceptu amerykańskiego producenta. Jest to 1x14 i według doniesień do końca roku ma się pojawić grupa 2x13. Ponoć ergonomia klamek jest na bardzo fajnym poziomie, ale czuć jednak, że materiałowo jest to tańszy produkt. Tutaj widać jakiś plastik, niemniej wygląda on bardzo fajnie. No i słuchajcie, no pierwsza taka grupa 14-rzędowa, więc wydaje się, że pewnie za jakiś czas będzie ona dostępna w całkiem dobrych pieniądzach, ale naprawdę coś fajnego, co Chińczycy tutaj dokładają do tego rynku. I mam jeszcze tutaj kolejne zdjęcia z tym porównaniem. No zobaczcie, design zdecydowanie wygląda jak w SRAM Redzie, a zobaczcie nawet na hamulce, wyglądają również podobnie, także Zdecydowanie tutaj koledzy z Dalekiego Wschodu potrafią kopiować. Poza tą grupą zostały pokazane ciekawe koncepty, takie jak chociażby Intropy Time Trial, który widzicie tutaj na ekranie. I tutaj trzeba przyznać, że wygląda on praktycznie jak Zwift Concept Bike. Naprawdę bardzo futurystycznie. Jeśli chodzi o taki time trial, ta sztyca również jest ciekawie poprowadzona. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale naprawdę coś ciekawego, można powiedzieć. Oprócz tego ten producent zrobił całkiem fajny model Intropy SSR, który jest również lekką, ale zarazem aerodynamiczną szosą. Bardzo podobny front do Colnago Y1RS i w ogóle rama jest dość lekka. Widać, że tutaj te profile są cieniutkie, także całość naprawdę powinna być zapewne w granicach 6 kg na topowym osprzęcie. Ale to nie koniec, jeśli chodzi o ramy innych producentów. Tutaj widzicie przebitki z ram Tavelo oraz Java. Tutaj chociażby zobaczcie tą Javę, która również wyglądała jak Colnago i widać, że tutaj Chińczycy dość mocno kopiują właśnie koncept Y1RS. Te główki ramy są bardzo podobne z tą taką śmieszną przekładką, czyli nie jest to taka sztywna główka ramy, tylko ta frontowa część się delikatnie przesuwa. Ale zobaczcie też chociażby na rowery SEKA. Bardzo ładnie wyglądające malowanie i tutaj rowery Seki ważą 675 gramów w rozmiarze M, ale tu już mówimy o dużo większej kwocie, bo jest to 2,5 tysiąca funtów. Z komponentów warto wspomnieć również o lekkich korbach, a konkretnie ramionach korby od Cyberei. I słuchajcie, te ramiona korby od Cyberei zostały zważone przez youtuberów, którzy się tam wybrali i ważą 267 gramów. Jak pamiętacie z filmików, które wrzucałem z montażu Dura-Ace'a, którego zakupiłem, ważył on 537 czy 8 gramów, także mówimy o dwukrotnej różnicy w wadze ramion korby. Oczywiście pewnie nie są aż takie sztywne jak te Dura-Ace'a, ale to pokazuje tutaj, że na samych ramionach korby można zaoszczędzić potworne ilości wagi, a dodatkowo tutaj uwzględniając blaty, które również tutaj pokazuję, całość wychodzi w granicach 402 gramów, gdzie moja Dura-Ace na tym samym chainringu, czyli na 5034, wychodziła w granicach 690 gramów, więc <laughs> jest to astronomiczne 300 gramów różnicy. Ale wiadomo, że Chiny to nie tylko korby. Zobaczcie chociaż na te koła od MVMT, które przy stożku 50 mm ważą 1220 gramów. Ale nie same koła są istotne, zobaczcie na szprychy. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem, są one bardzo aerodynamiczne, bardzo głębokie, tutaj trzeba przyznać. I kosztują w granicach 1700 dolarów, ale naprawdę wyglądają bardzo solidnie i w sumie porównując je do moich 50 na Bianchi, Ważą o 400 gramów mniej przy tym samym stożku. Ale pokazane zostały również ciekawe framesety, chociażby tutaj od firmy Rufon. Za mniej więcej 1200 dolarów możecie kupić taki frameset i tutaj również z kierownicą mówimy, sztycą, także wszystko jest na miejscu. Waży on 6,2 kg przy aerodynamicznej konfiguracji i komponentach Dura-Ace, więc bardzo lekko jak na fakt, że jest to maszyna aero. Ale jak chcecie coś lżejszego, wspinaczkowego, to proszę bardzo. Tutaj macie przebitki z framesetu od Evolve z kołami Elitewheels o wadze 4,9 kg. Jeszcze raz powtórzę, 4,9 kg. Niektórzy fanatycy kolarstwa tak naprawdę potrafią wydać po 100 tysięcy, 120 tysięcy złotych, żeby mieć rower o wadze 5,9, 5,8 kg. A tutaj chłopaki z Chin zmontowali rowerek 4,9 kg. Sam fakt, że tutaj mówimy o komponentach, które no nie są takie drogie, bo zobaczcie, tutaj te koła od Elitewheels ważą 990 gramów. Jest to nowy koncepcyjny model za okolice 2000 dolarów. Nie mówimy tutaj o lightweightach za jakieś, wiecie, 5, 7, 10 koła w dolarach, tylko 2000 Elite Wheelsy, które nie ważą nawet kilograma, więc naprawdę Chińczycy idą tutaj bardzo fajnie do przodu i jestem ciekawy, co jeszcze zostanie pokazane na kolejnych targach, ale tutaj naprawdę stały one pod takim znakiem bardzo lekkich komponentów i zarówno tutaj, zobaczcie, gdybyśmy zmienili sobie koła, powiedzmy na te 1220 gramów przy stożku 50, zmienili korbę i kilka innych takich kluczowych komponentów, to tak naprawdę jesteśmy w stanie urwać praktycznie że kilogram na samym karbonie w komponentach, tutaj mówiąc. Dajcie znać w sekcji komentarzy pod filmem, która waszym zdaniem jest najciekawszą konstrukcją z tych chińskich, które pokazałem w tym materiale. I przechodzimy teraz do Caleba Ewana, który zakończył karierę w trybie natychmiastowym. We wtorkowy poranek cały kolarski świat zaskoczyła informacja o zakończeniu kariery przez Caleba Ewana, czyli australijskiego sprintera, który ścigał się w zespole Ineos Grenadiers. Australijski sprinter sam przekazał tę informację za pośrednictwem mediów społecznościowych. Caleb Ewan w trakcie swojej kariery wygrał 65 wyścigów. Do jego największych zdobyczy należy chociażby 5 etapówek w Tour de France, tyle samo zdobył w Giro d'Italia, a w latach 2018-2020 był jednym z najlepszych, o ile nie najlepszym sprinterem w stawce kolarskiej. I tutaj warto wspomnieć, że 30-letni zawodnik rozpoczął swoją przygodę z australijską ekipą Orica GreenEdge i właśnie z tą ekipą był związany aż do 2018 roku. Następnie występował pod szyldem Lotto Soudal, gdzie na rok w 2024 roku przeskoczył do macierzystej firmy, która wtedy nazywała się już Jayco Alula. Następnie po rozwiązaniu kontraktu z Jayco Alula przeszedł do Ineos Grenadiers, w którym spędził ostatnich kilka miesięcy. A co dość istotne, właśnie z brytyjską ekipą wywalczył jeszcze dwa zwycięstwa na zakończenie swojej kariery, także lepiej z zawodowym peletonem pożegnać się nie dało.
Poza tym w tym tygodniu odbyło się kilka ciekawych wyścigów i standardowo wywieszam planszę z wynikami pań oraz panów. Z wyników warto wyróżnić tutaj Silesian Beskid Race, który wygrał Marcin Budziński, więc nasz zawodnik ATT Investments Team. I w dzisiejszym Bike Weeku to już wszystko. Słuchajcie, niestety nie udało mi się jeszcze zmontować tej mińskiej dwusetki, wrzuciłem Wam jakieś shorty, a miałem w ten weekend komunię córki, także wiadomo, są rzeczy ważne i ważniejsze. Postaram się w tym tygodniu naprawdę wrzucić już tą mińską dwusetkę i nadrobić również inne materiały, tak żeby już tydzień po tygodniu one wyskakiwały. No ale wiadomo, życie to nie tylko YouTube, także dzięki bardzo za dzisiaj i widzimy się standardowo w kolejnych odcinkach. Do następnego!